Powstanie waluta euro-dolar i to będzie waluta elektroniczna. Będzie nastąpił upadek tutaj dolara, upadek jeśli chodzi o wierzycielstwo Chin. Szokująca wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego. No właśnie, co takiego wydarzy się, jeśli chodzi o rynki ekonomiczne, jeśli chodzi o gospodarki światowe, w kogo to byłoby wymierzone, tak? I kto by na tym stracił? O tym wszystkim w dzisiejszym filmie. Dzisiaj przedstawiam wizję przepowiedni jasnowidza Jackowskiego. Jednak na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij krzyw dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj przedstawiam wstrząsającą wizję przepowiedni jasnowidza Jackowskiego, który mówi o tym, że powstanie nowa waluta, którą w skrócie można nazwać eurodolarem. Będzie to waluta elektroniczna. No i też ciekawa będzie geneza praktycznie tej waluty, no bo to nie będzie waluta, która ma, tak, euro, dolar, ktoś powie, o fajnie, tak, jak pojadę z Europy do Stanów Zjednoczonych, to nie będę musiał przewalutować waluty, nie będę musiał wymieniać, nie wiem, złotówek na dolary czy euro na dolary. Nieprawda, tak? Tu chodzi o to, że to ma być waluta, która powstanie dla celów politycznych. Oczywiście ludzie też będą po prostu tą walutę używać. Natomiast po pierwsze tak, ta waluta powstanie w momencie, kiedy dojdzie do upadku dolara, czyli jakby upadek dolara, w ogóle ma nastąpić celowy upadek dolara, po czym właśnie ma być prowadzona ta waluta, eurodolar. No i ma dojść do upadku wierzycielstwa Chin, czyli tak jak Chiny po prostu, tak, czy Stany Zjednoczone mają potężne zadłużenie u Chińczyków, upadek dolara spowoduje, że upadek praktycznie tutaj dolara spowoduje, że tak i ta nowa waluta, że te długi się przewartościowują, tak, one będą niższe. Nastąpi reset praktycznie tych długów, no może nie całkowity, no ale załóżmy, nie wiem, przykładowo, tak, no tam są gigantyczne pieniądze, tak, w bilionach pewnie liczone, ale załóżmy, że Stany Zjednoczone są zadłużone na 100 miliardów dolarów u Chińczyków, chociaż no wiadomo, to są zdecydowanie większe pieniądze, tak? I ta nowa waluta by sprawiła, że te Stany Zjednoczone nie byłyby zadłużone na 100 miliardów dolarów, tylko na przykład na 30 miliardów dolarów, tak? No to już jest realna korzyść dla Stanów Zjednoczonych. No i następna sprawa tutaj, co Jasnowidz Jackowski mówi w ten sposób, że w Stany Zjednoczone kontrolowane bankructwo, nastąpi ekonomiczne osłabienie społeczeństwa, krach będzie tak naprawdę na rękę Stanom Zjednoczonym, tak? Krach będzie właśnie na rękę USA, będzie on na rękę Stanom Zjednoczonym, że będzie nowa waluta międzynarodowa, ale nie światowa. Będzie to waluta międzynarodowa, natomiast nie cały świat będzie się nią posługiwał, bo tak na przykład tutaj Rosja czy też właśnie Chiny, no mogą tą walutą się nie posługiwać wewnątrz ich kraju, tak, no bo ona może służyć jako do transakcji, do płatności, do transakcji praktycznie na rynkach międzynarodowych. Natomiast te dwa po prostu państwa, nie miałyby dokonywać płatności, tak? Znaczy ten Rosja i Chiny, czy też na przykład inne państwa by w tym nie brały udziału. A więc dosyć ciekawa sprawa. Tutaj jasnowidz mówi w ten sposób, że praktycznie jeśli chodzi o świat, taką teorię spiskową można powiedzieć, według jasnowidza Jackowskiego, że świat był dogadany w sprawie nowego porządku międzynarodowego, porządku światowego, że miało dojść do resetu, jednak Chiny i Rosja tak naprawdę podliczyły, że będą w całej tej sytuacji, w całej tej operacji stratne, no i zrobiły rozłam, wyłamały się praktycznie z całej tej sytuacji, tak? Zresztą ma to też swego rodzaju potwierdzenie, jeśli chodzi o fakty, bo jak widzimy spotkanie przywódcy Chin z przywódcą Rosji, a więc Putinem, tak, na Kremlu, no to to jest jawny gest poparcia Chin dla Rosji, tak? Jawny gest poparcia Chin dla Rosji. No ktoś powie, no tak, ale to jest współpraca gospodarcza, przecież Rosja będzie kupować sprzęt wojskowy, czy już kupuje od Chińczyków i tak dalej. Coraz więcej krajów się zamyka na Rosję, no to oni szukają nowych rynków, praktycznie jeśli chodzi o współpracę, gdzie mogą kupować towar, sprzęt, gdzie mogą też swój towar wysłać. Jasne, ja rozumiem to, tylko zobaczmy sobie, że to nie musiałoby się tak oficjalnie po prostu dziać, tak? Takie na przykład wymiany gospodarcze mogłyby mieć miejsce bez po prostu wizyty tych przywódców. A jakby wizyta tych przywódców daje jasny sygnał dla reszty świata, tak? My się razem trzymamy. Chociaż no, to jest takie po prostu gest bardziej polityczny, taki pstryczek w nos, tak? Wątpię, żeby Chińczycy po prostu poszli i skoczyli w ogień za po prostu Rosją, tak? Natomiast tutaj Jasnowidz Jackowski mówi w ten sposób, że właśnie świat był dogadany do resetu ekonomicznego, natomiast tutaj podzieliły ich po prostu różnice dotyczące interesów, konflikt dotyczący interesów. No wiadomo, że Stany Zjednoczone na dzień dzisiejszy najlepiej by było, gdyby nastąpił reset długów, tak? Natomiast no Chińczycy na to się nie zgodzą, no to jest oczywista sprawa, no wyobraźcie sobie, wy komuś pożyczacie 1 000 000 złotych, tak? I ta osoba na przykład mówi, że no dzisiaj to chyba nad Polsce można ogłosić bankructwo, tak? Konsumenckie czy jakoś tak, upadłość konsumencką. Natomiast tutaj ta osoba na przykład mówi, nie, nie mam tych pieniędzy i koniec, kropka, nie ściągnie tego nawet po prostu komornik, no to wy jesteście stratni, a jednak te 1 000 000 złotych trzeba było zarobić, tak? Oczywiście taki zwykły Kowalski jest zdecydowanie bardziej stratny i tu jeszcze jest bardzo duża kwota, 1 000 000 złotych, tak nawet jakby to była mniejsza kwota, to jest bardzo dużo. Natomiast jeśli chodzi o Chińczyków, no to przecież Chińczycy by nie popuścili takie duże praktycznie pieniądze, żeby Chińczycy mieli po prostu popuścić, jeśli chodzi tak płazem, jeśli chodzi po prostu o Stany Zjednoczone, tak, pieniądze praktycznie liczone w miliardach dolarów, tak, czy po prostu juanach. No więc tak miało to by wyglądać, czyli miałby powstać eurodolar. Być może ta nazwa dotycząca eurodolara to będzie nazwa umowna, a ta waluta będzie się inaczej nazywać, natomiast tak po prostu to miałoby wyglądać, tak? Miałaby to być elektroniczna waluta mająca na celu osłabienie wierzyciela Chin, tak? A więc osłabienie wierzycielstwa Chin, czyli niejako po prostu reset. No wiadomo, że Reset na dzień dzisiejszy no nie jest możliwy reset ekonomiczny na świecie. Tak, no bo z prostej sprawy, tak, z przyczyny, tak, no te osoby, te państwa i te osoby, które mają po prostu te tutaj tak, te po prostu udzielili tych pożyczek, no to by się nie zgodziły. Natomiast no były takie teorie mówiące o wielkim resecie finansowym, resecie ekonomicznym, tak? Być może on będzie dokonany właśnie w zupełnie inny sposób. W zupełnie po prostu inny sposób. Tak samo jak tutaj te kryzysy ekonomiczne, które mają miejsce, czy też krachy ekonomiczne, które mają miejsce, to według jasnowidza Jackowskiego są to krachy zaplanowane. Nie są to krachy przypadkowe, tylko były to po prostu kryzysy, krachy celowo zaplanowane. Tak, krachy ekonomiczne, które zostały zaplanowane. Więc tak to właśnie miało wyglądać. Jeśli chodzi o przyszłość świata, no też ma to znaczenie dla nas, no bo euro-dolar praktycznie tutaj to byłaby pewnie waluta, która by funkcjonowała w wielu państwach w Europie, tak, nie, może nie w Polsce, chociaż kto wie, ale na przykład w wielu państwach w Niemczech, we Francji, w Hiszpanii, w Stanach Zjednoczonych, we Włoszech, tak, czyli tamte państwa, gdzie dzisiaj na przykład jest euro, to by istniał po prostu właśnie ten euro-dolar, tak, czy na przykład było, no to może być taka nazwa robocza, to może być jakaś inna nazwa, tak, jakaś po prostu waluta wspólnotowa, czy waluta światowa, tak, czy międzynarodowa, jak zwał, tak zwał, po prostu nazwą to. Natomiast, no, ciekawe, jak to będzie po prostu wyglądało. To też będzie duże zmiany, jeśli chodzi o rynki, tak, na przykład kursy akcji, różnice dolara do euro, jak to wszystko po prostu będzie wyglądało, tak? I też kwestia po prostu jakby bezpieczeństwa ekonomicznego poszczególnych państw. No ja jestem na przykład ciekawy, czy na przykład taka waluta nie zostanie wprowadzona po tym, jak nastąpi masowa plajta poszczególnych państw, a więc poszczególne państwa będą ogłaszać bankructwa, niewypłacalność, taka waluta wtedy może być wprowadzona. No bo powiedzą w ten sposób tak, no euro mieliście wprowadzone na przykład w Europie, ale poszczególne państwa prawie że splajtowały, tak, zbankrutowały. No to teraz jak wprowadzą euro-dolar, to euro-dolar, czyli po prostu waluta jeszcze poza Europą, w Stanach Zjednoczonych będzie jeszcze mocniejsza, jeszcze bardziej silna i ona nie doprowadzi do jakiegoś upadku poszczególnego państwa. Nie? No właśnie, jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie. To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, trzymajcie się.